Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Od kontenera do Exportera, miejscu, w którym pokażę Wam, jak wygląda eksport od środka. Jak powiedzieliśmy sobie w poprzednich odcinkach, formułowanie strategii eksportowej przedsiębiorstwa jest wielostopniowym procesem dokonywania wyborów. Wybory te opierają się na trzech podstawowych kryteriach: adekwatności, skuteczności i wydajności. Dla przypomnienia, strategia przedsiębiorstwa musi być adekwatna, to znaczy musi odpowiadać zmieniającym się warunkom wewnętrznym i zewnętrznym, w ramach których jest realizowana. Strategia musi być też skuteczna, zapewniając realizację celów przedsiębiorstwa. Strategia musi wreszcie prowadzić do wydajnego działania przedsiębiorstwa, którego zasoby są przecież ograniczone. W rozsądnym osiągnięciu powyższych pomoże nam misja przedsiębiorstwa i wyznaczone cele ukierunkowane na eksport. Eksport jako możliwość rozwoju poddaje pod analizę pozycję konkurencyjną naszej firmy oraz jej możliwości eksportowe, a także wyznaczanie celów eksportowych na poszczególnych rynkach docelowych, zgodnych z misją firmy i o tym dziś chciałabym opowiedzieć szczegółowiej i na przykładach. Firmy istnieją po to, by generować zysk poprzez realizację określonej działalności, np. produkcja samochodów, pożyczki finansowe, oferta zakwaterowania czy świadczenie konkretnych usług. Oczywiście z upływem czasu misja może podlegać zmianom, by organizacja mogła wykorzystać pojawiające się możliwości lub reagować na zmiany warunków rynkowych. Przykładem jest Amazon, który misję bycia największą internetową księgarnią na świecie zmienił na dążenie do bycia największym sklepem internetowym w skali globalnej. Chcąc zdefiniować swą misję, firma musi odpowiedzieć sobie na pytania, na czym polega nasz biznes, a właściwie na czym polegać powinien, kto jest naszym klientem, co w przypadku naszego produktu lub usługi stanowi wartość dla klienta. To prosto brzmiące pytania. Są one jednymi z najtrudniejszych, na jakie firma musi sobie odpowiedzieć, bowiem firmy odnoszące sukcesy nieustannie sobie je zadają i poszukują na nie odpowiedzi. Przedsiębiorstwa spisują swoją misję, by udostępnić ją pracownikom, a nierzadko i klientom. Jasny, sprecyzowany i przemyślany zapis misji daje obraz wspólnego celu, wyznacza kierunki i pokazuje potencjał rozwoju. Najlepsze misje to takie, które odzwierciedlają wizję i kierunki działań w strategii długofalowej, chociażby plan dziesięcioletni. Dla przykładu prezes Sony chciałby każdy miał dostęp do przenośnego dźwięku. To właśnie ta firma pod jego kierownictwem stworzyła Walkmana, a także Discmana. Fred Smith z kolei chciał dostarczać pocztę w dowolne miejsce w Stanach Zjednoczonych przed godziną 10:30 następnego dnia po wysłaniu towaru. Tak powstał FedEx. Choć dziś wizje są ulepszane, a konkurencja czujnie tworzy coraz to nowsze produkty, to z pewnością musimy przyznać, iż tak powstały kluczowe wytwory dla swoich branż i światowej gospodarki.
Dobre misje przedsiębiorstw mają kilka podstawowych cech. Koncentrują się na ograniczonej liczbie celów. Stwierdzenie, że chcemy produkować produkty wysokiej jakości, oferować najwyższej klasy obsługę, mieć najszerszą dystrybucję, a tym samym i najniższą cenę, to zbyt wiele naraz. Podkreślają główne zasady postępowania i wartości firmy, dzięki czemu następuje zawężenie kluczowych treści, a tym samym pracownicy skupiają się na istotnych elementach działalności. Określają główne zasady konkurencji, w których firma będzie się poruszać. Przyjmują długi horyzont czasowy. Misja wtedy ulega zmianie przez zarząd tylko wtedy, kiedy przestanie ona odpowiadać rzeczywistości. Są krótkie, łatwe do zapamiętania i jak najbardziej zwięzłe i treściwe, jak w przypadku firmy Mary Kay, producenta kosmetyków, które brzmi: wzbogacamy życie kobiet. Mówiąc zatem lakonicznie, misja określa cel firmy. Ogłasza całemu światu, dlaczego nasza firma istnieje. Możemy myśleć o misji jako o połączeniu tego, co robi nasza firma oraz w jaki sposób i dlaczego to robi. Wyrażoną tak, aby zawierała wartości, które są dla nas ważne. Jednak jasne i zwięzłe połączenie tych pomysłów może być wyzwaniem. Oto zaprezentuję Państwu prosty przewodnik wraz z kilkoma przykładami, jak napisać własną misję firmy. Nie ma tu potrzeby na użycie wyszukanych sformułowań. Zadajmy sobie pytanie, jakie produkty lub usługi produkuje lub świadczy nasza firma. Celem naszej firmy jest na przykład sprzedaż butów, świadczenie usług edukacyjnych, uprawa warzyw, projektowanie aplikacji mobilnych czy sprzedaż odzieży damskiej. Podczas rozważania, które wartości warto uwzględnić w swojej misji, warto skupić się na podstawowych kompetencjach naszej firmy, jednej lub maksymalnie dwóch, aby dodać do opisu tego, czym zajmuje się nasza firma. A zatem idąc zgodnie z tą sugestią, możemy powiedzieć, że celem naszej firmy jest sprzedaż butów najwyższej jakości, zapewnienie usług edukacyjnych, które pozwolą wszystkim dzieciom doświadczyć sukcesu w nauce. Uprawa warzyw stosuje ekologiczne, zrównoważone praktyki rolnicze. Jest jeszcze jeden krok, zanim nasza misja będzie kompletna. Dodać musimy jeszcze, dlaczego nasza firma to robi, co robi i warto pomyśleć o tym, dlaczego zaczęliśmy naszą działalność, abstrahując już od pobudek finansowych. A więc podajmy przykłady deklaracji misji, używając odpowiedzi na to pytanie. Pytanie dlaczego. Zatem celem naszej firmy jest sprzedaż butów najwyższej jakości, aby każdy klient mógł znaleźć parę butów, którą lubi nosić. Uprawa warzyw, stosując ekologiczne, zrównoważone praktyki rolnicze, aby zapewnić ludziom bezpieczny i zdrowy wybór żywności. Ostatecznie będzie to brzmiało: celem mojej firmy jest uprawianie warzyw na rynku przy użyciu ekologicznych, zrównoważonych praktyk rolniczych, aby zapewnić ludziom bezpieczny i zdrowy wybór żywności. Docelowo i finalnie będzie to brzmiało: w firmie X uprawiamy warzywa w sposób, który jest dobry dla ziemi i stołu. Dobra misja to nie tylko slogan, to podstawa naszej instrukcji do działań i co istotne, nie może dostarczyć wskazówek, jeśli ludzie nie są z nią zaznajomieni.
Zastanowicie się Państwo, jak to jest w przypadku dużych graczy. Na przykład w firmie Tesla. Misją Tesli jest przyspieszenie światowego przejścia na zrównoważoną energię. Dla przykładu w firmie Facebook, założona w 2004 roku, misją Facebooka jest zapewnienie ludziom możliwości budowania społeczności i zbliżania świata do siebie. Ludzie używają Facebooka do utrzymywania kontaktu z przyjaciółmi i rodziną, do odkrywania, co dzieje się na świecie oraz dzielenia się i wyrażenia, co jest dla nich ważne. Po przejściu powyższego etapu w następnej kolejności należy określić cele eksportowe, udokumentować główne czynniki motywujące do eksportu i zapisać rezultaty, które spodziewamy się osiągnąć. Jak wspominałam w odcinku dotyczącym strategii eksportowej, przydatnym zabiegiem na początku przygotowań do eksportu jest przygotowanie analizy SWOT, słabych i mocnych stron, a także szans i zagrożeń. Ułatwi to przejście do formułowania celów związanych z eksportem. Przejdziemy zatem do formułowania celów szczegółowych. Cele szczegółowe to cele, które są formułowane konkretnie pod względem oczekiwanej wielkości i czasu. Wiele firm chce realizować wiele celów jednocześnie, a tym samym zysk, wzrost sprzedaży, zwiększenie udziału w rynku, ograniczenie ryzyka, wzrost innowacyjności czy budowa wizerunku firmy. Rozsądne podejście nakazuje ustalanie celów, a następnie zarządzanie przez ich pryzmat. Aby to zadziałało, cele muszą być uszeregowane hierarchicznie, od najważniejszego do najmniej ważnego. To znaczy dla danego założonego okresu może to być zwrot z inwestycji. Rozsądne podejście nakazuje ustalanie celów, a następnie zarządzanie przez ich pryzmat. Aby to zadziałało, cele muszą być uszeregowane hierarchicznie, od najważniejszego do najmniej ważnego. To znaczy, dla danego założonego okresu może to być na przykład zwrot z inwestycji. Firma może osiągnąć zysk, zwiększając przychody i zmniejszając koszty. Z kolei podnieść przychody mogą poprzez podniesienie cen i zwiększenie udziału w rynku. Cele także powinny być wymierne, to znaczy mierzalne. Na przykład będziemy chcieli podnieść wskaźnik zwrotu z inwestycji. Będzie wymierny wtedy, kiedy doprecyzujemy go poprzez dodanie konkretnej wartości wzrostu. Na przykład chcemy podnieść wskaźnik wzrostu z inwestycji o konkretny procent w ciągu roku. Cele muszą być realistyczne. Ustalamy je na podstawie przeprowadzonych analiz, to znaczy dokreślenie szans stojących przed firmą, silnych stron, a nie na podstawie naszych życzeń. Ostatecznie cele muszą być spójne. Nie można równocześnie maksymalizować sprzedaży i zysku. Nie można mieć strategii penetracji rynku, a równocześnie maksymalizować rozwój nowych. Nie można mieć szybkiego wzrostu, a równocześnie mieć niskie ryzyko, bowiem dokonanie takiego sprzecznego wyboru skutkuje inną strategią marketingową. I wtedy o tym będziemy musieli pamiętać. Chciałabym w tym momencie przedstawić przykładowe cele firmy dla działalności eksportowej oraz wartość, w jakiej je dokreślimy. Po pierwsze, cele możemy dokreślać poprzez zwiększenie sprzedaży, o ile ta sprzedaż będzie zwiększona, zwiększenie zysków, o ile będziemy te zyski chcieli zwiększać, wykorzystanie nadmiernych mocy produkcyjnych, W procencie naszych mocy wytwórczych, ograniczenie sezonowych wahań sprzedaży, procentowo sprzedaży średniej miesięcznej, o ile wzrośnie, zmniejszenie kosztów jednostkowych, procentowy koszt tych kosztów, poprawa wskaźników finansowych, wzrost liczby obsługiwanych rynków, w tym zagranicznych państw, wzrost liczby odbiorców. Ważnym jest, aby zdać sobie sprawę, że celów eksportowych firmy nie można oddzielić od celów krajowych. Eksport to po prostu przedłużenie dotychczasowej krajowej działalności naszej firmy. Na przykład, jeśli produkujemy i sprzedajemy perfumy, byłoby nierozsądne, aby nagle spróbować eksportować modną odzież, aczkolwiek na zastane zasoby często firmy decydują się w planach strategicznych na dywersyfikację biznesu. Ale ten przypadek będzie przedmiotem osobnej analizy w jednym z naszych odcinków. Nasz plan eksportu powinien zatem zaczynać się od przedstawienia aktualnej misji firmy i celów biznesowych. Deklaracja misji określa w ogólnym zarysie cel naszej firmy, podczas gdy cele firmy określają bardziej szczegółowe cele, zwykle na określony czas. Podam Państwu misję i cele firmy na przykładzie. Beaver Creek specjalizuje się w uprawie ziaren kawy w Afryce Południowej, z której można wyprodukować kawę o wysokiej jakości i przystępnej cenie. Zakładając, że będą pracować nad produkcją szeregu mieszanek kaw i kaw smakowych, które zaspokoją szerokie gusta konsumentów. Będą dążyć do nawiązania skutecznych relacji partnerskich z kawiarniami w całym kraju, zapewniając zaspokojenie ich potrzeb i potrzeb klientów, zwłaszcza w zakresie asortymentu, jakości i ceny dostarczanych przez nich kaw. Będą zachęcać swoich dostawców, klientów i pracowników do wspólnej pracy w tym celu i zapewnienia poszanowania interesów i celów każdej ze stron. Nieustannie dążąc do dostarczenia tego, o co prosi konsument, będą nieustannie sprawdzać, co jest dostępne na rynku, a co nie. Tworzenie nowych mieszanek kawy oraz dostarczanie nowych produktów i usług w obszarach, w których istnieje taka potrzeba, pomoże zapewnić im sukces na rynku napędzanym popytem konsumenta. Ostatecznie miarą sukcesu będą klienci, którzy wybiorą ich ze względu na przekonanie, że są w stanie spełnić lub przekroczyć ich oczekiwania dotyczące jakości, ceny, obsługi i wyboru. Po drugie, każdego roku poszerzać gamę produktów poprzez wprowadzanie co najmniej 5 nowych smaków lub mieszanek. Po trzecie, uzyskanie certyfikacji jakości kaw w pierwszym roku. Po czwarte, zwiększenie powierzchni ziemi pod uprawę kawy z 1000 do 1500 hektarów. Po piąte, w bieżącym roku sprzedać przynajmniej za 5 milionów rupii. Kolejnym to osiągnięcie początkowej marży zysku brutto na poziomie co najmniej 30%, zwiększając ją o co najmniej 1% rok do roku, aż do osiągnięcia naszego ostatecznego celu wynoszącego 35%. Finalnie utrzymać solidną stopę wzrostu na poziomie 30% rocznie przez następne 5 lat. Z powyższego widać, że wszystkie te cele zawierają mierzalne wskaźniki warunkujące ich realizację. W oparciu o te cele możemy kolejno przygotować szereg działań, które umożliwią naszej firmie osiągnięcie tych celów. Działania te przełożą się na plany produkcyjne, marketingowe i finansowe. Rozszerzenie celu firmy o eksport będzie tutaj kluczowe. W oparciu o początkową misję i cele firmy, następnym krokiem jest rozszerzenie misji i celów firmy aby uwzględnić fakt, że planujemy podjęcie działań eksportowych. Możemy to zrobić, ustawiając cele eksportowe, które będą rozszerzać się na obecne cele biznesowe. Na przykład, jeśli chodzi o misję naszej firmy, możemy dostosować misję w następujący sposób na przytoczonym przykładzie. Beaver Creek specjalizuje się w uprawie ziaren kawy w RPA, w której możemy produkować konkurencyjną na całym świecie kawę o wysokiej jakości i przystępnej cenie. Będą pracować nad produkcją szeregu mieszanek kaw i kaw smakowych, które zaspokoją szerokie gusta konsumentów, ale teraz już na całym świecie. Będą dążyć do nawiązania skutecznych relacji partnerskich z kawiarniami w całym kraju, zapewniając zaspokojenie ich potrzeb i potrzeb klientów, zwłaszcza w zakresie asortymentu, jakości i ceny dostarczanych przez nich kaw. Jednocześnie będą starać się znaleźć partnerów w innych częściach świata, którzy pomogą im sprzedawać kawę hurtownikom i detalistom w ich kraju. Będą zachęcać ich dostawców, klientów i pracowników do wspólnej pracy w tym celu i zapewnienia poszanowania interesów i celów każdej ze stron. Nieustannie dążąc do dostarczenia tego, o co prosi konsument, będą też sprawdzać, co jest dostępne na lokalnych i międzynarodowych rynkach, a co nie. Tworzenie nowych mieszanek kawy oraz dostarczanie nowych produktów i usług w obszarach, w których istnieje taka potrzeba, pomoże zapewnić im sukces na międzynarodowym rynku, napędzanym popytem konsumentów. Ostatecznie miarą sukcesu będą klienci, którzy wybiorą ich ze względu na przekonanie, że są w stanie spełnić lub przekroczyć ich oczekiwania dotyczące, jak już wspominaliśmy, jakości, ceny, obsługi i wyboru. Powyższa misja została przyjęta jako podstawa do umiędzynarodowienia firmy. Oczywiście misja nie precyzuje, co firma zrobi. Zawiera jedynie ogólnie wytyczne co do tego, co firma chciałaby osiągnąć. Jest to całkowicie do przyjęcia, bowiem taki właśnie jest cel misji. Jednak cele firmy będą również musiały zostać dostosowane, aby uwzględnić planowane działania eksportowe firmy. Do wspomnianych wcześniej 7 celów firmy moglibyśmy dołożyć kolejny. Ustanowić rynek dla kaw w co najmniej 2 krajach i sprzedać co najmniej 5% produkcji firmy na tych rynkach w nadchodzącym roku, rozszerzając go na 10 nowych rynków eksportowych i 20% produkcji w ciągu najbliższych 5 lat. W ten sposób misja i cele firmy zostały dostosowane do działań eksportowych. Jednak ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że nie reprezentuje to jeszcze celów eksportowych. Cele eksportowe muszą być opracowane na podstawie tego, co ustanowione zostało dla firmy w deklaracji misji i liście celów. Cele eksportowe mogą wyglądać zatem następująco. Po pierwsze, rozpocząć akcję eksportową, która umożliwi firmie zaistnienie w co najmniej 2 krajach w pierwszym roku i rozszerzenie tej działalności do 10 krajów w ciągu najbliższych 5 lat. Po drugie, przeznaczenie 5% produkcji firmy na eksport w pierwszym roku i zwiększenie tego do 20% w ciągu 5 kolejnych lat. Po trzecie, ustanowienie zaangażowanych partnerstw z przedstawicielami w wybranych krajach docelowych, które będą skutecznie reprezentować nasze produkty w każdym z zainteresowanych krajów. Po czwarte, stworzenie efektywnego i wydajnego działu eksportu, który będzie mógł zarządzać działalnością eksportową firmy.
Po piąte, pracować na rzecz osiągnięcia międzynarodowej konkurencyjności i stworzenia globalnej marki, która będzie podstawą zarówno naszej, krajowej, jak i międzynarodowej działalności biznesowej. Te cele eksportowe ponownie zapewniają szereg mierzalnych celów i koncentrują się na zaangażowaniu firmy w jej przedsięwzięcia eksportowe. Podsumowując, cele wskazują na to, co jednostka biznesu chce osiągnąć, natomiast strategia jest planem gry, który określa, jak to uczynić. Każda firma musi stworzyć strategię osiągania swoich celów składającą się ze strategii marketingowej i zgodnych z nią strategii technologicznej i strategii sprzedażowej. Każde z tych kluczowych zagadnień zostanie przedstawione w kolejnych odcinkach. Zachęcamy zatem do subskrypcji i śledzenia naszego kanału. Nowy odcinek co czwartek o godzinie 19. Dziękuję i do zobaczenia.